Zakończyliśmy wykonanie konstrukcji stropów części środkowej obiektu. Jest on obecnie podzielony na trzy kondygnacje. Zniknęła ta bryła widoczna od wewnątrz, cała kubatura. Stropy wykonano w konstrukcji stalowej, po to by mogły przenieść dedykowane im nowe obciążenia. Stropy te jednocześnie stanowią usztywnienie całej bryły budynku i podparcie dla zewnętrznych ścian, które podlegają renowacji.
Drewniana ściana ryglowa była dawniej ścianą nośną, ścianą obwiedniową. Konstruktorzy zdecydowali o jej wzmocnieniu. Do środka budynku wstawiono drugą konstrukcję ryglową, tyle że ze stali. Murowane cegły oddzielone belkami drewnianymi nazywamy kwaterami. Niektóre z kwater są ciemniejsze, niektóre jaśniejsze, nieco różnią się kolorem. Jaśniejsze dlatego, że w przeszłości zostały przemalowane olejną farbą. I ten olejny biały kolor pozostał w szczelinach do dzisiaj. One pozostają tutaj w formie takiego świadka historii.
Inwestycje realizuje Hevelianum z budżetu miasta Gdańska.